Wyobraź sobie, że codziennie wypijasz kieliszek wina. Brzmi niewinnie, prawda? To nie jest imprezowe picie, nie ma porannych kaców, a w dodatku słyszysz, że wino jest zdrowe. Tylko że twoja twarz i ciało mają na ten temat inne zdanie. One nie rozróżniają, czy pijesz w święta, czy w poniedziałek po pracy. Alkohol to alkohol. Dla wątroby, dla krwi i dla skóry. Na początku jest subtelnie. Trochę mniej świeży kolor cery, oczy nie błyszczą jak kiedyś, policzki lekko zaczerwienione. Myślisz, to pewnie stres, pogoda, za mało snu. Ale w tle dzieje się coś więcej. Zaczyna się proces, którego efekty po kilku miesiącach trudno odwrócić. Badania z British Journal of Dermatology pokazują, że nawet małe, ale regularne dawki alkoholu wywołują mikrostany zapalne w skórze. A to jak niewidzialny ogień, który powoli zmienia strukturę tego, co widzisz w lustrze. Alkohol działa jak złodziej wody. Za każdym razem, gdy pijesz, nerki zaczynają pracować szybciej, a organizm traci więcej płynów niż zwykle. To nie jest tylko częstsze chodzenie do toalety. To ubytek nawilżenia w każdej komórce, również w skórze twarzy. Cera odwodniona traci elastyczność, staje się cieńsza, mniej napięta. Zmarszczki, które wcześniej były prawie niewidoczne, zaczynają się utrwalać. Pod oczami pojawiają się cienie. Nie dlatego, że spałaś źle, ale dlatego, że skóra jest jak pergamin. Wyobraź sobie świeży winogron, gładki, jędrny, soczysty. Teraz pomyśl o tym samym winogronie, ale podsuszonym. To rodzynka. Właśnie tak, odwodnienie zmienia twoją skórę, dzień po dniu, łyczek po łyczku. Znacie to uczucie, kiedy po lampce wina robi się ciepło na twarzy i lekko się rumienisz? To naczynia krwionośne rozszerzają się pod wpływem alkoholu. Problem zaczyna się, kiedy robisz to regularnie. Te naczynia zaczynają tracić formę, jak gumka, którą za bardzo rozciągniesz. W końcu zostają w tym rozszerzonym stanie na stałe. Efekt? Rumień, czerwone plamy, pajączki. Na początku łatwo to zakryć makijażem, ale z czasem staje się trudniejsze, bo to nie jest kwestia koloru skóry, tylko uszkodzenia jej struktury. Dermatolodzy mówią wprost: alkohol to jeden z głównych winowajców teleangiektazji, czyli trwałego poszerzenia naczynek. A to może sprawić, że twarz wygląda na starszą i bardziej zmęczoną, nawet jeśli masz energię i jesteś w świetnym nastroju. Alkohol w organizmie to jak iskra w suchym lesie. Uruchamia stan zapalny. Układ odpornościowy zaczyna walczyć z intruzem, a przy okazji uszkadza zdrowe tkanki. Kolagen, który nadaje skórze sprężystość i gładkość, zaczyna się szybciej rozkładać. Skóra traci jędrność, owal twarzy opada, bruzdy nosowo-wargowe się pogłębiają. Nawet jeśli używasz najlepszych kremów, one działają tylko na powierzchni, a problem jest w głębszych warstwach skóry.
Badania z American Journal of Clinical Nutrition pokazują, że osoby pijące codziennie miały znacznie niższą gęstość kolagenu niż osoby abstynujące. To dlatego często mówi się, że alkohol postarza, bo dosłownie przyspiesza biologiczny proces starzenia skóry. Mówi się, że oczy są zwierciadłem duszy, ale tak naprawdę są też lustrem twojego zdrowia i jednym z pierwszych miejsc, gdzie widać skutki alkoholu. Dlaczego? Bo skóra pod oczami jest najcieńsza w całym ciele, ma mało gruczołów łojowych, więc nie ma naturalnej bariery chroniącej przed odwodnieniem. Kiedy alkohol wysusza organizm, ta delikatna skóra cierpi jako pierwsza. Do tego dochodzi problem zatrzymywania wody. Alkohol najpierw ją wyciąga z komórek, a potem organizm, broniąc się, zaczyna gromadzić płyn w tkankach. Efekt? Worki pod oczami, które wyglądają jak po zarwanej nocy, nawet jeśli spałaś 8 godzin. Jeśli pijesz regularnie, oczy stają się też mniej wyraziste. Białka mogą tracić swoją czystość, przybierać lekko żółtawy odcień, co jest subtelnym sygnałem, że wątroba ma cięższą pracę niż zwykle. Wystarczy spojrzeć na zdjęcia osób po kilku miesiącach abstynencji. Oczy stają się większe, jaśniejsze, jakby otworzyły się na nowo. To różnica, której nie zakryje żaden makijaż. Alkohol działa na mięśnie twarzy w sposób, o którym rzadko się mówi. Wysuszenie tkanek, stan zapalny i utrata kolagenu powodują, że mięśnie tracą swoje naturalne napięcie. A kiedy mięśnie są słabsze, twarz traci swój wyraz, wygląda na rozmytą lub opadniętą. Można to porównać do balonu. Kiedy jest dobrze napompowany, ma ładny kształt. Kiedy powoli uchodzi z niego powietrze, zaczyna się marszczyć. Tak samo dzieje się z mięśniami twarzy, kiedy przez lata regularnie dostają alkoholowy koktajl odwodnienia i stanu zapalnego. Ale to nie wszystko. Badania neurologiczne pokazują, że alkohol może osłabiać przewodzenie impulsów nerwowych. Oznacza to, że mimika staje się wolniejsza i mniej wyrazista. Twarz wygląda tak, jakby nosiła maskę. Niby uśmiech, ale bez tej iskry w oczach. Niby zdziwienie, ale bez prawdziwej reakcji. To subtelne, ale ludzie wokół to widzą. Podświadomie czują, że coś jest nie tak z twoim wyrazem twarzy. Dobra wiadomość jest taka, że wiele z tych zmian jest odwracalnych, o ile działasz odpowiednio wcześnie. Skóra ma ogromne zdolności regeneracyjne, a organizm potrafi naprawić szkody, jeśli przestaniesz go codziennie obciążać. Już po tygodniu bez alkoholu twarz wygląda na bardziej wypoczętą, cienie pod oczami są mniejsze, koloryt cery się wyrównuje. Po miesiącu poprawia się nawilżenie skóry, a naczynia krwionośne mniej się buntują przy zmianach temperatury. Po 3 miesiącach możesz zauważyć, że owal twarzy zaczyna się poprawiać, bo mięśnie odzyskują trochę napięcia, ale nie wszystko wraca do stanu sprzed lat. Uszkodzone naczynka same się nie zamkną. Potrzebna jest pomoc dermatologa. Kolagen odbudowuje się wolno, więc głębsze zmarszczki zostaną, choć mogą się spłycić. Dlatego im szybciej przerwiesz ten proces, tym większe masz szanse, że twoja twarz wróci do wersji sprzed maski.
Twoja twarz to historia, którą nosisz codziennie ze sobą. Każdy kieliszek zostawia w niej swój rozdział, czasem niewidoczny od razu, ale dodający się do całości. Alkohol potrafi zmienić twój wygląd powoli, tak że nawet tego nie zauważysz. Aż porównasz zdjęcia sprzed kilku lat. Rumień, obrzęki, utrata blasku, mniej wyraziste spojrzenie. To nie tylko wiek czy zmęczenie. To sygnały, że twój organizm codziennie pracuje ciężej niż powinien. I teraz pytanie, czy chcesz, żeby ta historia była zapisana na twojej twarzy na stałe? Czy może wolisz, żeby kolejne rozdziały opowiadały o zdrowiu, blasku i energii? Bo pamiętaj, pierwszy krok to zawsze wiedza, a drugi decyzja. Daj znać w komentarzu, jakie masz sposoby, żeby twoja twarz wyglądała świeżo i zdrowo? Czy myślisz, że alkohol w tym przeszkadza? Jeśli ten film ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. To dla mnie sygnał, że chcesz więcej takich treści. Nowy odcinek w każdą środę. Jeśli ten temat poruszył cię choć trochę, zasubskrybuj ten kanał. Co tydzień rozkładamy emocje, uzależnienia i mechanizmy psychiczne na czynniki pierwsze. Spokojnie, głęboko, bez oceniania. Kliknij subskrybuj i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, bo tu nie znajdziesz półprawd, tylko wiedzę, która odzyskuje ciebie. Dziękuję, nie piję. Cześć.